Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. I znowu dzisiaj nie jestem sam. Jestem ze swoim kumplem. Jedziemy do paczkomatu, bo dostaliśmy wiadomość taką, że przyszła paczuszka, prawdopodobnie nowa zbroja, którą jak najbardziej będziemy musieli przetestować w terenie. Zobaczymy, czym się ona różni od tej, którą posiadam. No i pomaleńku staram się przyuczać młodego, żeby jeździł ze mną autem. Żebyśmy mogli wspólnie razem podróżować, że tak powiem, w męskim gronie, jak wrzucimy gdzieś hulajnogę w samochód i nie wiem, podjedziemy znowu nad jakiś zalew. Jak na razie to chyba mu to odpowiada. Tak, kumpel? Kumpel. Gucio? Podziwiasz widoki? Tak? Podziwiasz? Ty. Oj, ty. Dobry piesek, dobry. Zobacz, zaraz będziemy skręcać i zajedziemy na miejsce, tak? Zrobiliśmy zaopatrzenie dla Gucia. Kupiliśmy jemu jedzonko, szmakie takie, owakie, będzie miał pełno. Oczywiście o Jackiem także nie zapomnieliśmy. Ale Jackie to już trochę stary koń. On już samochodem nie za bardzo chce. Prawda? Dobra, na chwilę zatrzymamy, żeby móc odebrać sobie paczkę z paczkomatu. Idziesz ze mną oczywiście, tak? No to dobra, na razie zatrzymamy. No dobra, szukaj, co tam może być. Co? Szukaj, co tam może być. Zobacz, jaka paka. Zobacz, co my tu mamy. O, i to nie jest tylko jedna rzecz. Więc prawdopodobnie teraz jest o tyle dobrze, że właśnie nawet z AliExpress wszystko jest pakowane w jedną pakę. Zobacz, jaka paka. Duża, nie? Idziemy, chowamy do bagażnika. Chodź. Na dniach przyjdzie dla Gucia buda. Została przeze mnie zamówiona. Powiem wam szczerze, że jeszcze takiej budy nie widziałem. Będzie dość nietypowa. W sumie to ona wygląda jak garaż. Jak zwykle nie byłbym sobą, gdybym nie próbował jej przerobić, bo ktoś by powiedział, to po co kupuję, żeby ją przerabiać, bo, że tak powiem, bazę będę miał. Baza będzie, ale będę starał się ją tak bardziej urozmaicić, czyli między innymi po prostu budę ocieplimy.
No i starałem się kupić jak największą budę z tego względu, że po pierwsze, żeby była ona długowieczna, to raz, czyli będzie z nierdzewki tak zwanej, tak jak mówię, nietypowo buda. A po drugie, chodź. A po drugie, fajnie, bo fajnie ona wygląda. Sam jestem ciekawy, jak to będzie wszystko działało. Chodzisz? <laughs> Chodzisz sam? Chodź. Powiem wam, że jest na tyle odważny, że normalnie startuje do... O, ale groźny jesteś. Chodź, chodź, no chodź. Startuje do innych psów. Nie boi się, startuje do Jackiego. No ale Jackie to by jego jedną łapą. Ale powiedz, jak podrosnę, tak? Podrosnę, to będę dużym psiakiem. <laughs> Będę dużym psiakiem, tak? Tak? To cóż, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Ja myślę, że teraz będę się starał wszystkie swoje materiały z nowym kumplem nagrywać, no bo ja to osobiście lubię psy i powiem nieskromnie, chyba mam podejście do psów, bo i kiedyś miałem Bernardyna, bardzo ogromny, duży pies. Niestety swoje lata już miał. Jackie też nie jest mały. No i staram się od małego z tymi psami obcować, żeby tak na dobrą sprawę miały tylko jednego pana, czyli mnie. Gdzie jedynie w sumie chyba tylko Jackie nie podróżował ze mną samochodem, a tak wcześniej Rocky, Maxio podróżowali autem i wszystkie to były duże psy. Chodź tutaj, chodź tutaj, chodź, chodź tu, chodź, Żuk, chodź tutaj, Gucio, chodź. Chodź, złośniku, chodź, chodź, złośniku. Ale jesteś groźny, chodź, chodź. No chodź, chodź, tutaj chodź, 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 ty. Ale groźny pies. Ale groźny. Tak? Groźny jesteś? To cóż, chyba będziemy wracać. Siadasz za kółko czy obok? Co? O, tak, pilnuj, pilnuj nas. Pilnuj. Twój samochód, tak, twój. Super. Tak, no co? Dokładnie. Nie dawaj się, Gucio. Super. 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 Super, super. Chodź, siadamy. Chodź, siadamy, jedziemy. Chodź już do samochodu, chodź. Chodź, siadaj na swoje miejsce, chodź. Chodź. Nauczymy cię od początku, będzie wszystko ze mną robił, tak? I będziemy razem testować pojazdy elektryczne, tak?
Dobra. Na chwilkę zatrzymam, siadamy, wracamy. Słuchaj, nie będziesz kierował. Gdzie się gramolisz na moje miejsce? Co? Gdzie gramolisz się na moje miejsce, ty? Łysy jestem? Duży pies? Duży będziesz, co? Duży mój piesek, duży. Będziemy razem jeździć po lesie, tak? Jedziemy. Gotowy pan? Łapkę? Jeszcze nie umiesz łapki dawać. Nauczymy, tak? Nauczymy łapkę dawać. I żeby Gucio siadał ładnie. Może wam się wydawać, co po niektórym, że rozmawiam z psem jak z małym dzieckiem. Ale powiem wam szczerze, że mam bzika na punkcie psów, bo wczoraj było u nas, po pierwsze było bardzo, bardzo, ale to bardzo palne lato, jak wam wrzuciłem nagranie, jak jechałem do Michałowa hulajnogą. I wieczorem się rozpętał bardzo, ale to bardzo duży wiatr. No i <laughs> wyobraźcie sobie, 3 razy wychodziłem do niego, to spał jak zabity. Był taki zmęczony z wrażenia za to, że zwiedził taką drogę, tyle kilometrów ze mną przyjechał do nas do domu, że myślałem, że ten wiatr go obudzi, tak? A jeszcze budy nie ma, a spał, można powiedzieć, po prostu pod namiotem. Ale w ogóle nawet nie reagował. Zrobiłem jemu posłanie z siennika starego i po prostu nic, w ogóle nie reagował. Po prostu myślałem na początku, żeby wyjść i no nie wiem, jeszcze czymś go zasłonić, ale bałem się, że jak wyjdę, to go po prostu obudzę. W ogóle nie reagował na ten wiatr, gdzie machało tym całym namiotem, ale rano oczywiście nakarmiłem jego przed pracą. Uwielbiam, jak pies się cieszy, jak mnie widzi. Zresztą to samo się tyczy Jackiego, więc... No tylko, że o tyle los się tak potoczył, że nie miałem okazji. Ostatnim psem, którym tak jeździłem, to był właśnie Rocky Bernardyn. To była także mieszanka Bernardyna, ale duży pies. I on ze mną faktycznie wszędzie jeździł. Niestety dopadł go nowotwór po 13 latach. A już z Jackiem nie, to już z Jackiem nie było to, po prostu nie mogłem mu tyle czasu poświęcić, nie było mnie w domu, nikt do końca nie mógł się nim zająć. Jedynie co prawda nadal on tylko mnie słucha, moich poleceń. Oczywiście rodzinę toleruje, ale to nie jest na tyle ogarnięty, żeby mógł podróżować z autem. Po prostu nigdy tego od małego nie robił. A wiem, że się da, bo tak samo kiedyś Rockiego nauczyłem, że wiedział, gdzie jest jego miejsce, gdzie usiąść. W sumie po prostu, jak miałem jeszcze Golfa trójeczkę, to można by było powiedzieć, że Golfem miałem jemu takie specjalne posłanie, wiecie, żeby sierść po prostu nie gubił w aucie. U mnie o tyle dobrze, że po prostu mam skórzane pokrowce w samochodzie. Nie mam z tego z materiału, to nie ma takiego ryzyka, że po prostu sierść się wbije w te siedzenie. Ale zakupimy specjalną taką matę, żebyśmy mogli wspólnie podróżować.
Oj, to tyle. Miał być krótki odcineczek, szorcik, ale po prostu powiem wam szczerze, że tak jak za dzieciakami się stęskniłem, tak i za tym bąkiem się stęskniłem. Chciałem się dowiedzieć, co u niego po prostu, jak mu minął dzionek, ale z tego, co widziałem, jak przyjechałem, to się bawi, dzieci się z nim bawiły. To co, będziemy zbroję chyba razem przymierzać, co, młody? Chyba nie dzisiaj jeszcze, bo już powiem szczerze, jestem troszkę zmęczony, ale może jutro. Trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem.